Hej, witam was bardzo serdecznie, jestem Dejmix, a to jest kolejny materiał z What Remains of Edith Finch. Ostatnio skończyliśmy tutaj odcinek. Po wejściu tutaj na górę zwiedzaliśmy ogólnie,
But looking back on it now,
patrząc jednak wstecz, zwiedzaliśmy bardziej dom pod względem zewnątrz, czyli ogrodu i tak dalej. Jeszcze teraz tak na szybko sprawdzę, czy się nagrywa. Tak jest. Dobrze, no to lecimy. Słuchajcie, nie było filmów tydzień albo dwa. Po prostu nie mogłem nagrywać.
if she told me there was going to be so much climbing,
Gdyby powiedziała mi, że czeka mnie tyle wspinaczek. O tak, to jest coś, co się domyślałem już.
I never would have come when I was 22 weeks pregnant.
Nigdy nie przyszłabym tu w 22 tygodniu ciąży. No, nie wiem, czy o tym mówiłem, ale tak mi się wydawało, że ta postać, czyli Edith, jest w ciąży i czyta to nie sama Edith nam czyta ten pamiętnik, tylko na przykład jej syn, córka. Ja obstawiam w sumie, że syn, ale jak jest, to nie wiem. No halo, wspinaj się, Edith. No, co jest? To gdzie mamy pójść? No halo, co jest? <laughs> Chyba tutaj, no. O, teraz załapało.
I never met Grandpa Sam, but I think he and Mom had a lot in common.
Nigdy nie poznałam dziadka Sama, ale myślę, że pod wieloma względami był podobny do mamy. Tak, więc słuchajcie, a więc dlatego nie było filmików, za co was przepraszam. I okej, halo, co się stało? Okej.
They were both pretty intense.
No i lecimy. Oboje byli dosyć intensywni. I lecimy, zwiedzamy już. Się wczuwamy w grę.
Instead of hiding from death, Sam seemed to go out of his way to meet it.
Sam nie uciekał przed śmiercią, wręcz przeciwnie. Zdawał się sam jej szukać. Nie, dobra, to nie działa w ten sposób. Okej. No nieźle, dobra. Czytajmy historię. Sama. Czyli to jest chyba dziadek Edith. Okej.
Dawn, I promise you'll never forget this weekend.
Don, obiecuję ci, że nigdy nie zapomnisz tego wyjazdu.
These memories are going to last a lifetime.
Tak jest. Te wspomnienia zostaną z tobą na zawsze.
Am I gonna have to shoot anything?
Czy będę musiała do czegoś strzelać?
Hunting trip, Dawn. Shooting is strongly encouraged.
Idziemy na polowanie, Don. Strzelanie do rzeczy jest wysoce... Nie przeczytałem.
Shouldn't we be leaving?
Nie powinniśmy już ruszać?
Get a shot of you, Dawn, then we can take off.
Chcę ci tylko zrobić zdjęcie, Don. Potem możemy ruszać. Ale... Okej, ty mi się przybliżaj.
What?
Co?
Perfect.
Idealne.
It's gonna rain the whole weekend, isn't it?
Będzie tak lało przez cały weekend, prawda?
I will never forget this weekend, Dad.
Nigdy nie zapomnę tego weekendu, tato.
That's the spirit.
Brawo.
Smile, Dawn.
Don, uśmiech.
Okay, got it.
Dobra, mam to.
I'm gonna take some pictures, okay?
Popstrykam trochę zdjęć, dobrze?
Just be careful.
Tylko ostrożnie, ten aparat jest starszy od ciebie.
That camera's older than you are.
O.
You're right, Dad. It's starting to clear up.
Masz rację, tato. Zaczyna się przyjaźniać, chociaż wciąż jest zimno.
Aw.
Och. <laughs> Ten aparat ma taką jakość jak...
Definitely should not have drunk all that coffee.
Hold still while I take a...
Hey!
Nie ruszę się, robię zdjęcie. Hej, to na pewno zostaje. <laughs>
I'm just saying, I'm not always going to be here.
Próbuję po prostu powiedzieć, że pewnego dnia może zabraknąć mnie.
You need to remember this stuff if you want to survive.
No, musisz zapamiętać te wszystkie rzeczy, jak chcesz przetrwać.
I'll be fine, Dad.
You know who else thought he was going to be fine?
Poradzę sobie, tato. Wiesz, kto jeszcze myślał, że sobie poradzi?
Some guy who died.
Jakiś facet, który sobie nie poradził?
Dawn, I'm being serious.
I know, Dad.
Don, mówię poważnie.
You're always serious.
Wiem, tato. Zawsze jesteś poważny.
Doesn't being out here make you want to chill out?
A to miejsce cię rozluźnia.
To tell you the truth, I haven't been out here in 20 years.
Cóż, prawdę powiedziawszy, nie byłem tu od 20 lat.
Last time I was with my brother Calvin.
Ostatnim razem byłem tu z moim bratem, Kelvinem. Ależ to była świetna wycieczka.
That was a great trip. Your grandpa Sven taught us how to fish, how to build a fire.
Twój dziadek, Sven, nauczył nas, jak łowić ryby, jak przygotować ognisko.
We found an old logging trail.
Odkryliśmy starą przecinkę.
There were deer everywhere.
Jelenie były... coś tam. A, jelenie pewnie były tam więźne.
I bet if I could remember where that trail was, I could spot a buck there in no time.
Gdyby tak był, tylko przypominają sobie, gdzie była ta przecinka.
Give me a minute to check the map.
Daj mi chwilkę, sprawdzę mapę.
Don, don't you think you could find something more interesting to photograph?
Don, nie masz tak ciekawszych rzeczy do fotografowania?
Let's see.
Popatrzmy.
Maybe.
Czemu mamy zdjęcie zrobić? Ryba? Nie. A może tak?
Could have been.
To mogło być. O, pewnie temu mamy zrobić zdjęcie. Tato?
Nice, Don.
Bardzo ładnie, Don.
Before you take the shot, let me get a picture of you.
Zrobię ci zdjęcie, zanim strzelisz. Gdzie ty jesteś?
Dad,
Okej, tato, ja...
Just breathe.
Wdychaj głęboko. Pozwól, że stanę za tobą.
Do I have to do this?
Co naprawdę...
Dawn, you don't have to.
Muszę to zrobić? Nic nie musisz, Don.
If you want to survive, be strong.
Ale przetrwania wymaga siły.
Keep yourself squared up, elbows down, like we practiced.
Na tej opozycji, łokcie opuszczone, tak jak ćwiczyliśmy.
Till you're ready.
Gdy tylko będziesz gotowa, naciśnij spust.
Great shot, Don.
Świetny strzał, Don.
I'm proud of you, Don.
Jestem z ciebie bardzo dumny, Don.
Always remember that, okay?
Zawsze o tym pamiętaj. Dobrze? Okej, my teraz się nim poruszamy.
Sorry, Don, just gotta reset the timer.
Przepraszam cię, Don. Muszę tylko szybko... Dawaj do niej szybko. No come on, pójdź. Co jest?
Dad, it's twitching.
Tato, on się nadal
That's totally
I think it's still...
rusza, on chyba wciąż...
normal.
To zupełnie normalne, Don.
Just focus on the camera.
Skup się na zdjęciu i postaraj się nie myśleć o tym. O ja! Jeleń go rzucił. Aparat tak akurat uchwycił.
Of all these stories, that's the one I wish most that my mom had told me.
Wow. Z tych wszystkich historii ten najbardziej chciałbym usłyszeć od mojej mamy. Aż mnie ciarki przeszły. Okej. Czasami nie zdążę czegoś przeczytać. To trudno i po prostu gramy dalej, no. W razie czego sami możecie czytać. Jak ja czegoś nie nadążam. No słuchaj. Dawno też nie grałem w What Remains of Edith Finch. Gdzieś prawie od miesiąca nie grałem, ponieważ tamten odcinek, co się pojawił jeszcze trochę wcześniej, bo było tak. Teraz były 2 tygodnie przerwy, a tam jeszcze wcześniej było tak, że tam był odcinek nagrany na zapas. Kurczę. Gdzie mamy dalej iść? Nie wiem właśnie. Może tutaj gdzieś? Wait. No, wchodź. Jest gdzieś tutaj jakaś drabina czy coś? Drabina. Tutaj? Nie. Stąd? Może mamy gdzieś iść? Tutaj jest, okej. Okej, no to wchodzimy. Ale to ma w ogóle takich tajemniczych przejść, to jest właśnie mega fajne.
After Sam died, my mom and Edie got really close.
Śmierć sama zbliżyła moją mamę i Eddie.
They both lost a lot.
Obie wiele straciły. Śmierć sama zbliżyła moją mamę i Eddie. Obie wiele straciły. Okej. I popchamy. Okej, czyli będzie masa historii, bo grałem w tę grę. I pamiętam, że za pierwszym razem, jak grałem w tą grę, stworzyłem sobie taką teorię, że właśnie Edith nie jest ten. Że Edith nie jest po prostu... Że to nie Edith nam opowiada o tym wydarzeniach. Okej. Mamy tutaj historię kogo? Gregory'ego.
Dear Kay, do you remember the way Gregory used to laugh when he thought he was alone?
Droga Kay, czy pamiętasz, jak Gregory zwykł śmiać się, gdy myślał, że jest sam?
Like something funny was happening, only he could see it.
Jakby działo się coś zabawnego, coś, co tylko on był w stanie dostrzec. Okej.
Kurde, aż mi się dziwnie, nie wiem, jak tutaj się ruszać. No puść go.
I think he saw things the rest of us don't.
Puść żabkę. Myślał, że wiedział rzeczy, które nam wszystkim umykają. Ale rzuć tym! O!
Gregory, time.
Koniec kąpieli, Gregory. Czas aby...
Hold on, sweetie.
Poczekaj, słoneczko. Okej.
Hello? Sam, I told you I don't want to talk right now.
I wonder what he saw.
Ciekaw jestem, co widział. Kurczę, no. A! Chcę to rzucić, okej.
Reminded me so much
Tak bardzo przypominał mi Kelvina.
lost in his imagination. Whatever it was he saw.
Kurde, dawaj. Jest dobrze? Pierwsza literka. Znaczy nie, już nie pierwsza. No skacz. No, ale... Ciężko się steruje tą żabą. Okej. Tutaj głównie WASD się steruje. Czymkolwiek był to, co widział. Bo kimkolwiek powinno być tutaj napisane, ale pominimy fakt. Jeszcze jedna literka. Ips. Okej. No nie, prawie. Ale rzuć tą literkę. Jest, udało się. Mój cel wykonany. No dawaj. Halo, jak mam tam nie skoczyć? Może muszę też myszką robić.
Jak mam to zrobić? Halo? Utknąłem! Okej, udało się.
Sure made him happy.
O to mi chodziło. Dawaj na wielorybka. Okej. Okej.
I know how silly this sounds.
Okej, udało się. Wiem, jak głupio musi to brzmieć.
I worried about a baby being too happy.
Że martwiłem się o niemowlę, które mogło być zbyt szczęśliwe.
Slipping away.
Ale czekałem. Ale czułem, że się wymyka. Przykro mi, Gregory. Wiem, że zrobiłeś wszystko, co było w twojej mocy.
Maybe if I hadn't called that night.
Może gdybym nie zatelefonował tego wieczoru?
Hold on, I don't want.
Poczekaj, nie chcę, aby Gregory to słyszał. Gdybym ty... Że coś się utopił? Czy jak?
Sure is
Jestem pewien, że jest szczęśliwy.
He'd want you.
I na pewno chciałby, abyś ty także była szczęśliwa.
Good luck, Kay. Love, Sam.
Okej, powodzenia, Kay. Sam. Okej. To jeszcze został Juice. Don z typem... Don to jest mama naszej głównej bohaterki. I potem zostanie nam już tylko 3 osoby do poznania, czyli Milton oraz Lewis. Ale jeszcze przed tym jeszcze parę osób. Dobrze. Teamwork.
Okej.
I can't imagine my mom ever writing poetry, and yet.
Juice, nie potrafiłabym wyobrazić sobie mojej mamy piszącej wiersze, a jednak. Don. I tutaj nie ma jej łóżka, okej. Dobra. Wiersz dla Gusa, który zawsze mówił, że małżeństwo to zły pomysł.
A poem for Gus, who always said the wedding was a bad idea. Our father never hit his kids, at least not very hard, before the day my brother said with teenage disregard, my dad before wedding in our garden.
Nasz ojciec rzadko bił swe dzieci, przynajmniej nie po twarzy. Rzadko bił swe dzieci, przynajmniej nie po twarzy, aż mój brat swą niechęć okazać się odważył. Ślub w naszym ogrodzie wcale mu się nie marzył. Okej. To jest fajne. Fajnie się tym bawi człowiek. Okej. Tego nie rozczytam, nie ma nawet szans. Okej, czyli to musimy przelecieć, żeby wszystko wkręcić.
My father made him come, of course, but Gus stood far apart, just flew his kite and bottled up his storm inside his heart.
Ojciec rozkazał mu przyjść, lecz Juice został na plaży. No i od początku puszczał swój latawiec, gotując gniew w żołądku.
I tried to talk him out of it, but though he'd never met her, we don't need a stepmom.
By virtue of the authority vested in me under the laws of the state of Washington, I now pronounce you husband and wife.
To jest wiersz? Tak chciałam doń dotrzeć, Gus uczuć swych nie chował.
You may kiss the bride.
Gus uczuć swych nie chował. Nie trzeba nam macochy, to były jego słowa. Dobra, trochę się nakrymuję. Okej, tutaj coś mamy cały czas, ja.
When the time for photos came, Dad ordered him to come here.
Okej. Gdy przyszedł czas na zdjęcia, ojciec krzyknął: chodź tu, lecz Gus w geście odmowy uniósł środkowy palec.
But Gus declined, and as a sign held up his middle finger.
O! Ale opluł.
The wind picked up, volcanic peace appeared and quickly went.
Zerwał się wiatr, straszny.
But all the humans did that day was go inside the tent.
Przeleciały gęsi. Lecz ludzie do namiotu po prostu pobiegli. Przeleciały gęsi, lecz ludzie do namiotu po prostu pobiegli. Mocny ten
But no one saw.
Lało niczym z srebra, lecz nikt się nie obawiał, że zawali się namiot, co go ojciec stawiał.
Thunder sounded much too close and full of angry Well, my father said, "Make the music louder."
Grom uderzył obok z pełnym furii rykiem. Ojciec na to krzyknął głośno. Grać muzykę. Głośniej grać muzykę, okej. Chciałabym. O ja.
I wish that I could truly say I thought about you
Chciałabym powiedzieć, że myślę wtedy o tobie.
out there on the beach alone, just you, the wind, the sea, and foam.
Że myślałam wtedy o tobie. O tobie i o plaży. I o wietrze.
But I didn't until we found you.
I nie doczytałem. Ale nie myślałam, aż cię znaleźliśmy. O wietrze, pianie, wodzie. Okej.
She never talked about him, but Mom told me once if I was a boy, they were going to name me Gus.
W zasadzie nigdy o nim nie rozmawiałyśmy, ale mama powiedziała mi pewnego razu, że gdybym okazała się być chłopcem, to byłabym jak Juice. Coś takiego tutaj było powiedziane. Okej. Albo żebym się miała nazywać Juice, nie wiem.
My mom moved up to the loft after her brothers died.
Moja mama przeniosła się na poddasze po tym, jak zginęli jej bracia. Okej.
At the time, it was as far away as she could get.
W tym czasie było tak daleko. W czasie było tak daleko, jak tylko. W tym czasie uciekła tak daleko, jak tylko mogła. Okej. Czyli taki pokoik ma. Okej. Holy Bible.
Religion was another thing my mom never talked about, but I think it helped her a lot after her dad died.
Religia była kolejnym tematem, którego nie poruszaliśmy. Myślę jednak, że wiara bardzo jej pomogła po śmierci jej ojca. Okej. Okej, tutaj możemy sobie zejść na dół. Możemy otworzyć okno, a tutaj zobaczmy.
She spent a summer building houses in Kolkata, where she met my dad, Sanjay.
Spędziła lato na budowie domów w Kolkacie, gdzie poznała mojego tatę, Sanjaya. Tak, Sanjay. Okej, co, nie będzie jakiejś historii? Znaczy, no na pewno musi być. Na dole? Okej. Może na dole jednak? Nie, no nie widzę tutaj nigdzie. O.
Okej. O ja. I znowu musimy tam wchodzić. Szybciej. A! Masakra. Ile ty się wspinasz, dziewczyno? Dobra. Jest w ciąży, można wybaczyć. Dobra. Czyli co, no chyba trzeba wyjść, no.
My mom moved to India a week after graduation and got a job teaching English.
Mama przeniosła się do Indii tydzień po skończeniu studiów i znalazła tam pracę jako nauczycielka angielskiego.
Lewis was born a year later.
Lewis urodził się rok później. I to na tyle w tym materiale. Ja się już będę z wami żegnał. A więc to by było na tyle. Cześć panu i na razie. Hej!